Mamo moja malowana, weź mnie czasem na kolana.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Znajduję się właśnie w Hali Koszyki, gdzie 8 marca odbyła się premiera naszej wystawy Biesy Polskie. Niestety parę dni później świat stanął, rozpoczęła się pandemia i nie mieliście okazji zobaczyć tej wystawy na żywo, ale teraz wszystko mamy otwarte i zapraszamy Was bardzo, bardzo gorąco.
Jak mnie będą chwalić kwiaty, jak mi będą śpiewać ptaki, jak natura cała żywa będzie dla mnie szczodrobliwa.
Wystawa Biesy Polskie jest częścią projektu Kobiety, którego pomysłodawcą jest fotograf Maksymilian Ławrynowicz. W rolę naszych tajemniczych, mitycznych słowiańskich kobiet wcieliło się mnóstwo wspaniałych artystek, między innymi Paulina Holtz, Edyta Herbuś, Anna Cieślak, Helena Norowicz, Ania Karczmarczyk i wiele, wiele innych. A także moja siostra Kasia Kurdej-Mania, z którą we dwie jesteśmy twarzami tegorocznej wystawy. To ja, jako nieszczęsna Dorotka z Kalisza. Historia Dorotki jest okrutna. Została zamurowana w wieży przez swojego ojca. Ojciec nie wytrzymał faktu, że ona śmiała się w kimś zakochać, był bardzo zaborczy, do tego stopnia, że ją po prostu zamordował. Podobno od tamtego momentu duch Dorotki, jasny i pachnący, pojawia się w tamtejszej wieży. Wystawa Biesy Polskie. Macie okazję zobaczyć ją na żywo do końca sierpnia. Zapraszamy serdecznie do Hali Koszyki w Warszawie na pierwszym piętrze. Do zobaczenia.
Kruchość życia zna.